Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. Pozwólcie, że będę je zaczynał, mam nadzieję, że niedługo, ale pytaniem adresowanym do pana marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Panie marszałku, kiedy to pan odwoła albo zadecyduje, że powinien zostać odwołany ze stanowiska wiceministra do spraw aktywów państwowych swojego przedstawiciela, pana Jacka Bartmińskiego, który lekceważeniem i pogardą dla firmy Ursus, ostatniego polskiego srebra rodowego, okazał się w momencie, kiedy ukraiński inwestor wystąpił i przejął tę firmę. Pan, panie marszałku, wie najlepiej, jakim aktywem był Ursus. To między innymi Ursus był sponsorem pana książek. Fajnych książek, w których apelował pan o ludzki odruch dla tych wszystkich mieszkańców Afryki, którzy cierpią głód i biedę. I to właśnie Ursus panu w tym pomagał. A pan Jacek Bartmiński z pogardą o tym pisze, że Ursus był nic nie wart. Koniec. A teraz kilka zdań o czymś, co wraca. 500, 800 plus. Jak na to patrzeć? Pozwólcie na kilka słów komentarza. Po pierwsze, sięgnijmy do historii. W latach 70. za Gierka umożliwiono wyjazd, a właściwie, mówmy szczerze, zmuszono do wyjazdu kilkaset, mówi się 500, może 800 tysięcy Polaków, często pochodzenia niemieckiego albo zmieszanych rodzin, polsko-niemieckich czy śląsko-polsko-niemieckich. To było 800 tysięcy. W latach 90., czy właściwie w latach 80. zarządów Jaruzelskiego w stanie wojennym wymuszono wyjazd około 800 tysięcy tych najdzielniejszych, uczciwych przywódców ruchu Solidarności. Tych na zakładach pracy, lokalnych wodzów, lokalnych autorytetów, lokalnych przewodniczących. Oni wyjechali, większość nie wróciła. I teraz przyszły czasy nowe wolnej Polski. Ja je nazywam na początku czasami Balcerowicza. Otóż od 89 roku, gdzieś do 2004-2005 wyjechało z Polski między 1 500 000 a pewnie 2 miliony Polaków. A później przyszły czasy wstąpienia do Unii Europejskiej, znowu migracji może miliona, może więcej Polaków, kiedy wolno było już wyjeżdżać z Polski i po prostu podejmować pracę za granicą. Sumujmy to wszystko. To jest lekko licząc między 3 a 4, a może nawet więcej milionów Polaków, którzy w roku 70 do przyjmijmy 2010-15 wyjechali z Polski. Jakich Polaków? Młodych, zdolnych, ambitnych, pracowitych, wykształconych. Oni tam za granicą zakładali rodziny. Te 3 czy 4 miliony, które wyjechały, to jest tak jakby 10 lat w Polsce nie urodził się żaden nowy obywatel. Dlaczego z takim naciskiem o tym mówię? Bo to było widać już na przełomie roku 99 i 2000 i później, że z Polski ubyła ogromna populacja ludzi, którzy by tu tworzyli rodziny, dawali przyrost naturalny i nie dopuścili do tego ogromnego załamania demograficznego, które nastąpiło. I dlatego z takim naciskiem podkreślam i jestem krytykiem rządów Balcerowicza. On był jednym z tych, który wygenerował tą emigrację za chlebem. On był jednym z tych, który uniemożliwił, by oni tu byli <clears throat> i ewentualnie wrócili. I dlatego problem demograficzny zaczął się wcześniej, a problem demograficzny ma to do siebie, ja używam tu określenia trochę z gramatyki, czas przyszły dokonany. My wiemy, co będzie w tej kwestii za 20 lat. Jeśli w tym roku urodziło się raptem 200, kilkadziesiąt tysięcy Polaków, to wiemy, że za 20 lat tyle mniej więcej ich będzie szukać pracy. Zakładając, że nie będzie imigracji zarobkowej, zakładając, że oni też nie uciekną, bo tu się nic już nie będzie opłacać. Otóż to, że w 2000 roku urodziło się tak mało, że tyle wyemigrowało, to wiedzieliśmy. I trzeba było do tego już dopasowywać politykę gospodarczą i politykę demograficzną. I dlatego to, co się stało za PiS-u w 2016 roku, 500+, nie jest żadnym rozwiązaniem, jest namiastką tego, co powinno zostać zrobione w polityce społecznej. 500+, o tym mówiłem od początku, nie było żadnym elementem walki o zatrzymanie i odbudowę potencjału demograficznego. Było czystą wyborczą zagrywką, która w dodatku miała kilka bardzo negatywnych konsekwencji, o których wszyscy boją się mówić. Mianowicie co?
Tak naprawdę to była jałmużna dla tych, którzy mieli niskie dochody. To była rzecz, która z punktu widzenia ekonomii i człowieka jest niegodna. Ona rozrywała jego efektywność pracy z jego dochodami. Dochody nie miały się nijak do tego, co on wypracował. Na czym polega mój zarzut? Zamiast 500+ trzeba było zrobić wszystko, by podnieść płace ludzi tak, żeby mieli poczucie godności i nie żeby się upominali o tę jałmużnę, tylko żeby mówili, tak, ja ojciec pracuję, dostałem podwyżkę i zarabiam więcej i wobec tego jestem prawdziwym ojcem rodziny i mam poczucie godności. Ludzi pozbawiono tej godności, a później przyzwyczajono do tego, należy się. I to jest coś, o czym się dzisiaj nie pamięta. I dlatego, kiedy dyskutujemy o 800+ dzisiaj, wiem, że temat jest zamknięty, bo przyzwyczajenie jest ogromne. Ale do 800+ powinno coraz mniej stanowić w dochodach rodzin. Trzeba podnosić płace, ale mądrze. 800+ powinno być zlikwidowane w rodzinach o najwyższych dochodach, bo to są wyrzucone w błoto pieniądze, a te pieniądze powinny być przeadresowane na tanie budownictwo mieszkaniowe i pomoc dla tych rodzin najuboższych, żeby naprawdę pomóc tym, którym należy pomóc, a jednocześnie stworzyć ten potencjał demograficzny. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze jedno. Niech rząd, który dzisiaj rozważa niejako z przerażeniem kwestię imigracji zarobkowej, zrobi pierwszą rzecz, która jest jego obowiązkiem. Mianowicie wprowadzi ustawę, która na kilka lat, 5, może nawet na 10, zwalnia z podatku dochodowego rodziny Polaków, którzy wyemigrowali, założyli za granicą rodziny i mają często bardzo liczne pokolenia, dwójkę, trójkę dzieci. Niech zwolni ich z podatku, tak żeby jak wrócą tutaj, żeby z tymi dochodami, którymi wrócą, mogli spokojnie osiedlić się i dać właśnie to, czego brakuje. Nowe pokolenie Polaków. Jest ilość rozwiązań, moi drodzy. Natomiast trzymanie się kurczowe 800+, 60 kilka miliardów w ciężkiej sytuacji wydawane, z czego lekko licząc pewnie 20 miliardów można zaoszczędzić na najbogatszych, dla których te 800+ jest, można powiedzieć, bez znaczenia.
To jest coś, co byłoby powrotem do sensownej polityki. Ale tak naprawdę potrzebna jest polityka, w której dochody Polaków rosną, ale rosną nie dlatego, że się je rozdaje właśnie na zasadzie 800+, tylko na takiej zasadzie, że przedsiębiorcom się stwarza warunki, by inwestowali, by mieli lepsze technologie, by rosła wydajność pracy, by rósł opłacalny eksport i dzięki temu rosły płace. I żeby człowiek wracał do domu, mówił, zarabiam godnie i nie muszę żebrać o jałmużnę z państwa. Takiej Polski dzisiaj nam potrzeba i o tym się nie mówi. Dzisiaj wszyscy tylko należy się, przepraszam, nie należy się. Pomyślmy, co zrobić, żeby nie było pytania należy się, tylko że dostajemy to, na co zasługujemy i to jest dużo i stać nas na bezpieczeństwo, godną konsumpcję, godne życie i prawdziwe perspektywy. Przepraszam, że mówię z emocjami, ale to są te najważniejsze dla Polaków sprawy. Moi drodzy, powinienem porozmawiać o budżecie, bo rząd dzisiaj dokonał poprawek, zmian w budżecie. Ale są to sprawy znaczące i myślę, że powinniśmy o tym porozmawiać na spokojnie w następnym programie. Dlatego zakończmy dzisiaj nad tym. Jest polityka socjalna. W tej polityce socjalnej kwestia demograficzna powinna być na pierwszym miejscu. To dzisiaj, co się dzieje z polityką demograficzną, jest zaprzeczeniem tego, co się powinno dziać. Jednocześnie trwa obrona tego, ponieważ tak jest najwygodniej. I to jest ten zły fundament, na którym próbuje się budować przyszłość. Kto buduje przyszłość na złym fundamencie, rozrywa efektywność pracy z dochodami, rozrywa wydajność pracy z płacą, odrywa ludzki poziom życia od tego, że to jest efekt mojej pracy i mówi, że godność na tym polega, że się należy, a nie, że to wytworzyłem, tworzy chory system. Wróćmy do normalnej gospodarki. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Dariusz Grabowski jest z wami.